No, z tej strony Wiedźmin. Eee, i pogadamy sobie może dzisiaj o Ninjago. Więc <clears throat> o temacie, dlaczego już nie mają policjanci broni od szóstego sezonu. Bo nie wiem, czy wiecie, ale w szóstym sezonie Lego Ninjago mieli bronię. Ale jeszcze przed tym zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i tam, co tam jeszcze jest, nie wiem. Więc możecie sobie to zostawić. Moim zdaniem jest po prostu <laughs> fajnie się rozłożyłem, co? Moim zdaniem po prostu myśleli, że to są... Ten ninja może być odpowiednim... odpowiednim tym dla bezpieczeństwa. Albo nie wiem, te pistolety stwarzały... No i u, i, u. Stwarzały tam jakieś zagrożenie. Moim zdaniem. No widzicie, jakie mam łysą pałę? No ale nieważne. To może być taki krótki odcinek. Bo ten... No krótki może być odcinek, no bo tylko ten temat, a poza tym podajcie. Mm, to jest... Halloween może być przy okazji, jak Halloween, bo jest siedem, szesnasty sezon Lego Ninjago, pogadamy sobie. Jaki jest wasz ulubiony odcinek, więc... Pomocy. Dobra, więc po prostu napiszcie, jaki jest ulubiony odcinek, mój jest czternasty, bo tamten Lloyd, ja bardzo lubię Lloyda. Wy napiszcie przy okazji, jaki jest wasz ulubiony ninja. To nara. No na dzisiaj to już chyba koniec. I napiszcie, czy to fatalnie wyszło, czy jakoś dobrze. Zostaw... I pamiętajcie, sto tysięcy subskrypcji i pokazuję moją twarz. Więc się może opłaca. I ja błagam, napiszcie jakiś komentarz, czy o moim stylu mówienia, nie wiem. Dopiero e, to jest kilka moich nagrywanek. No więc trzymajcie się. Mm, nara.